Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to są Rośliny versus Zombiaki. Kolejny odcinek, level dwa dwa. Level dwa dwa to już są chyba nocne, jeśli dobrze pamiętam, roślinki. Ktoś mi ostatnio napisał, żeby nie brać tych takich zaawansowanych kwiatów, bo, bo to wtedy jest, nie wiem, nieuczciwe czy coś. A moim zdaniem, jak będę brał, jak będę brał te zwykłe kwiaty, to właściwie skończymy na tak jak, tak jak, no tak jak wy będziecie grali, tak? No bo będziecie sobie grali zwykłymi kwiatami, a ja, a ja tu chcę coś innego pokazać. Nie taką standardową grę, bo taką standardową grę możecie obejrzeć u wszystkich na YouTubie. No ale zobaczmy, no co, co byśmy tu mieli. Spróbujemy raz tak zagrać. Na pewno byśmy mieli to, na pewno byśmy mieli to, to. Co jeszcze byśmy mogli mieć? Na pewno byśmy fasoli nie mieli. Moglibyśmy mieć tego i tego. Myślę, że taki zestaw to jest zestaw, na, który by tu był dostępny dla standardowego gracza. Oczywiście bez tych lewych roślin, ale to nie jest problem. No i dajemy sobie grzyba i tu też. I zobaczymy. Na początku nie wydajemy tych pierwszych pieniędzy, słoneczek, a to dlatego, że my chcemy jak najwięcej zarobić. Od samego początku wszystko przeznaczamy na zarabianie na grzybach. Takie życie grzybowe. Okej. Zobaczymy, czy on będzie strzelał. Jak będzie strzelał, to da radę go powstrzymać. Ten grzyb jest w zupełności, wystarczy jeden grzybek, żeby powstrzymać idącego zombiego. Ale możemy mu też kolegę dołożyć, dla pewności. No i tak jak mówiłem, padło. Idzie kolejny, więc dobrze, żeśmy tutaj postawili ich więcej. Widać, że ta linia jest oblegana przez zombie. Widzieliście, że ja w poprzednich grach nie stawiałem tutaj mm, grzybów, a może stawiałem, ale wydaje mi się, że nie, że wziąłem od razu słonka. A to dlatego, że jakby słonka zawsze dadzą mi więcej pieniędzy, jeśli mam ulepszone później słonka. Nie mogę ulepszać grzybów, nie ma czegoś takiego jak ulepszanie grzybów, a ulepszanie słonek na drugi poziom jest jak najbardziej. No i właśnie jakby na to zawsze liczę, że sobie później ulepszę te, te, te słonka, no i, i stąd też te moje poczynania. Dobra, na razie idą takie proste zombiaki, nic się nam złego nie stanie tutaj. Mhm. Chodźcie tutaj grzybki hajsówki, które nam dają słonka pieniądze. Dobra, zjemy może jakiegoś tego. No, trzeba te groby zjadać, tak jak wiecie, nie wiem czy zauważyliście, ale z tych grobów wychodzą zombie, jak się zaczyna fala, ta taka większa chyba jak flaga, nie wiem czy przy fladze one wychodzą, czy po prostu. Zobaczymy, czy tego powstrzymają, czy nie. Może być ciężko, co? No, grzyba mi zjadł, patrzcie na to.
Da radę czy nie? Okej, dał radę. Czyli jest wszystko w porządku. Grzybki już zaczynają rosnąć, teraz będą po dwadzieścia pięć dawać. No i ja mam oczywiście też trochę pieniędzy, które może spożytkujemy tutaj na jakieś takie poważniejszych, poważniejszych zawodników, jak na przykład tego szybkostrzelnego pana roślinka. Jakby się ktoś zastanawiał, czy co pije, to oczywiście jest to herbatka, bo ja bardzo lubię herbatkę. Tu możemy tego grzyba postawić. On jest dość niezły, bo on bije przez, mm, przez więcej niż jednego zombiego i te z tyłu też rani. Więc polecam go używać. Dobra, zjedzmy grób jakiś kolejny. No i idzie linia. I jak zwykle Kasia nas odwiedza. Idzie tutaj. Oj, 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 dobra, tego musimy zniszczyć tym zgniataczem. Niestety, ale tacy dobrzy jeszcze nie jesteśmy, żeby go pokonać sobie tak o. Dobra. Zjedzmy grób. No i co teraz z tym nieszczęsnym jednym naszym zawodnikiem? Patrzcie, widzicie jak on dostaje, a i tak jest... Niczym się nie przejmuje. Musimy go zgnieść, bo inaczej nam zrobi tu bardzo dużo problemów. Ok, postawiliśmy kolejnego. Oczywiście tu możemy przednią linię tymi grzybkami darmowymi możemy zostawiać ile chcemy, bo one nas nic nie kosztują. I tak też będziemy robić. Czapka z głowy spadła. Ok. Tych większych grzybków trochę tu postawimy, niech, niech bronią. Jest w porządku. Dołóżmy tu małego. Te w ogóle można stawiać, bo one są prawie jak za darmo. Mają daleki zasięg. Zauważcie, że mają daleki zasięg, a, a są bardzo tanie. To tylko dlatego, że jeśli podejdzie, podejdzie do nich zombie, to one się chowają pod ziemią. Okej. Dobra, tą linię mamy. Tą też stawiamy tutaj jednego, niech sobie go zje. Niech wystarczy, po, ja go dlatego tutaj poświęcam tego grzyba, żeby on po prostu kolejnego nie zaczął jeść. No i jest w porządku. Okej.
No i znów Kasia nas odwiedza na naszym nagraniu. Co my tu porobimy w takim razie? Orzechów żeśmy nie wzięli ani nic. No musimy się bronić tym, co mamy. No nie zgnietliśmy tego, którego chcieliśmy, ale to nic. Wymieńmy te tylnie grzyby już na takie większe, lepsze grzybki, żeby było tylko tymi małymi nie możemy tutaj walczyć. Trzeba coś fajniejszego wstawić. No te duże purchawice są niezłe dość. Purchawice, ale wymyśliłem, bo to są purchawki przecież. No i co? Nie chcę wiśni używać, wiecie? Wiem, że mógłbym rzucić wisieńkę, ale nie chcę. Okej. Całkiem mocne chyba są te purchawki, tak teraz patrzę. Będziemy wymieniać wszystkie grzybki na nie. Widzicie to? Jak one działają sprytnie? Tak jak mówię, nie tylko tego przedniego ranią, ale też te tylne. czterysta kasy. Jestem jednego ciekaw, czy one na przykład jak... Aha, one tego nie jedzą. No dobra. To są takie kolce. Te kolce służą na przykład do przebijania, jak jadą te takie mm, sanie albo y, różne inne są takie grzybki. Właściwie to sanie są i jeszcze są takie jeżdżące jakby kosiarki. Mm. No i te kolce mogą je ranić. Tak, leżąc na ziemi one koła im przebijają, ale widzę, że jednocześnie przebijają też te. Znaczy ranią też zwykłe zombie i nie, nie są przez nie jedzone. To co mnie akurat tutaj dziwi trochę, bo myślałem, że zombie je jedzą. Czyli całkiem niezłe to jest. Można je ulepszyć, tylko nie pamiętam, nie pamiętam co dokładnie ulepszenie ich dawało. I przeszliśmy tą planszę. To była plansza dwa dwa. Przejdziemy teraz do planszy dwa trzy. Może to będzie jakaś minigra. O, pierwszy raz pojawiają się zombie z tymi, z drzwiami. Screen zombie. Screen to są oczywiście takie drzwi, okno. Screen, właściwie to okno. A właściwie to taka żaluzja jakby. Dobra. No to co bierzemy? Te grzyby podstawowe to na pewno tego grzyba sobie weźmiemy. I co jeszcze? Mamy słonko, mamy cebulaka.
Co byśmy jeszcze mieli na tym poziomie trudności? Hm. A, no to tego jeszcze weźmy. No zróbmy tak samo. Albo tego wam pokażę. O. To jest grzyb halucynek. Grzyb halucynek powoduje, że zombie, zombie zaczynają same na siebie, same siebie atakować. Znaczy same swoich innych zombie, nie żeby się same biły czy coś, tylko po prostu idą w drugą stronę i zaczynają bić inne zombiaki. To jest po prostu rzeźnia wtedy. Zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to działa w praktyce. Ok, postawiliśmy tu grzybka na dole, niech walczy z nimi. Ok. To będzie trzeba te groby szybko pozjadać. Zauważcie, że niektóre plansze mają więcej, więcej flag, a niektóre mniej. Nie wiem, z czego to wynika jeszcze. No, ręka, ręka mu odpadła, a teraz mu odpadnie głowa. Bum, bum. No, głowo leci. Nasze grzybki już są porozstawiane. Dajmy tu drugiego grzyba. Nocne grzyby. Mam nocny ogród, wiecie, ale grzyby, miałem na początku dwa grzyby, ale je z uwagi na to, że nie miałem nocnego ogrodu, dwie rośliny miałem nocne, to je sprzedałem. A teraz bardzo żałuję, bo miał do nocnego ogrodu idealnie takie, takie rośliny, które lubią w nim żyć bardzo i by pewnie się cieszyły. Dobra. I mi zje grzyba. Ale ja się tym nie przejmuję kompletnie. Dobra, dajmy tego mocniejszego, purchawiczkę tutaj dajmy. Zauważcie, że nie mamy tych z tyłu, co strzelały już. Już ich nie stawiamy. A tego może nam być troszeczkę trudniej. Ale nie, nie lękajcie się, damy radę sobie spokojnie. Okej. Tamte grzybki powoli nam rosną. O kurczę, tutaj dwa idą. To może być ciężkie. Te dwa na dole z kapelutkami. Damy radę spokojnie. Nie, nie ma co się obawiać. Zje nam czy nie? Czy umrze? Umrze. Okej. Właściwie to jest zombie, on już dawno umarł. Ale dla celów czysto nagraniowych uznajmy, że też może umrzeć. Jeszcze drugi raz i trzeci.
Okej. No ta górna linia jednak najmniej broniona. Dlatego dołożymy tu zaraz grubaska naszego purchaw-, purchawkowego. No i ten ze screenem idzie. On jest dość odporny na te strzały takie podstawowe. Dlatego się tak trochę trzyma, jak widzicie. Ale te purchawiczki jakby one go od razu też ranią. To nie jest, widzicie, te, te drzwi mu tak nie dają takiej ochrony dzięki temu, że one strzelają yy, jakby takim gazem, powiedzmy sobie. Okej. Zjedzmy ten nagrobek. Hmm. Pokażę wam zaraz grzyba halucyna, jak to działa. Żebyście się nie musieli dziwić. Dobra, położyłem go. Obserwujcie teraz, jeśli jakiś zombie do niego podejdzie, co się stanie. O, idzie pierwszy, patrzcie, patrzcie. O, i poszedł w drugą stronę, tylko że zginął od razu niestety, bo go zabił drugi zombie. Zaraz położymy jeszcze kolejnego, żebyście mieli. O, a tu zjedzmy. On nam się musi odnowić. O, patrzcie, tu go damy i ten ze screenem, widzicie, odwrócił się i idzie w drugą stronę kompletnie. Niezłe to jest. Jeśli jakiś mocny zombie idzie i go tak odwrócimy, no to już wtedy on idzie i bardzo dużo nam pomaga. Bo całą linię dla nas ten czyści, zabijając swoich kolegów. Dołóżmy tu kolejną purchaweczkę. Tak jak wspomniałem, wydaje mi się nawet, że te purcha... O! No i on się odwrócił, ale od razu zginął, bo go drugi zjadł. I szybko żeśmy tą planszę przeszli. Tak, zgadza się. Zgadza się. I w ten oto sposób doszliśmy do piętnastej minuty. Więc wróćmy sobie do głównego menu. Zobaczmy sobie, jak wygląda mój ogródek i skończmy na dzisiaj. A ja zaraz zacznę kręcić kolejny materiał, w którym będą kolejne plansze nocne. Zakładam, że będą dwie kolejne plansze. Nasz ogródek podlewałem ostatnio, więc on tutaj za dużo od nas nie będzie chciał. Mamy też podwodny ogródek, mamy drzewo mądrości, ono różne rady poda- daje. Jedną z nich mogę wam w następnym odcinku pokazać zombie z przyszłości, to, to zrobię na pewno. A tymczasem trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia. Cześć!